Kurczę, ale mnie ta głowa boli. Muszę wziąć jakieś tabletki. Ach, nie wytrzymam już z tym bólem. Idę do lekarza.
No cóż, wiem, jak pana wyleczyć, ale będzie to wymagało usunięcia jąder. Ma pan bardzo rzadki przypadek naciskania jąder na podstawę kręgosłupa. Nacisk powoduje ból głowy. Jedynym sposobem przyniesienia panu ulgi jest usunięcie jąder. Co pan na to?
Ale jak tu usunąć moje klejnoty?
No niestety to jedyny sposób.
Ech, dobra, skoro to ma pomóc.
Kochanie, co się stało? Może pójdź zrekompensuj to sobie jakimiś zakupami, tak bardzo je lubisz.
No, w sumie chcę nowy garnitur.
Rozmiar 44.
Tak, skąd pan wiedział?
Moja praca.
Pasuje idealnie.
Może do tego nową koszulę?
Niech będzie.
Rozmiar 37.
Tak, skąd pan wiedział?
Moja praca.
No, leży jak ulał.
No to może jeszcze nowe slipki?
Jasne, przecież przydadzą mi się nowe slipki.
Rozmiar 36.
Ostatnio nosiłem 34.
Nie mógł pan nosić 34. Powodowałyby uciski jąder na podstawę kręgosłupa i miałby pan cholerne bóle głowy.